Pamiętacie pewnie tego sprzedawcę z Vana. Jest on dosyć tajemniczy i można śmiało uznać, że wszystko, co się dzieje w Gumballu, to jego sprawka, gdyż nieraz daje on rzeczy, które robią tak zwany content na odcinek. Dziś wam opowiem, kim jest właściciel czerwonego vana. Zacznijmy od Richarda, bo gdyby nie on, wiele rzeczy byłoby totalnie inne. Najważniejszą rzeczą, która ukształtowała psychikę Richarda, jest prześladowanie go w szkole. Richard miał strasznie trudne dzieciństwo, gdzie był wprost alienowany od społeczeństwa. Nikt po prostu go nie chciał, nikt go nie potrzebował. Każdy dosłownie nim gardził. Sposobem, aby poradzić sobie ze stresem, jakim doświadczył, było oczywiście jedzenie. Nieraz w serialu widzimy, że Richard nadużywa tego. Pamiętacie chyba lodówkę, która stoi w kuchni Wattersonów. To nie jest do końca zwykła lodówka, tylko maszyna, która zakochuje w sobie ludzi. Richard został właśnie nią opętany. I skąd pochodzi ta lodówka? Gdzie Richard ją kupił? Wiadomo. U tajnego sklepikarza z Vana. Dalej, knuj i walcz. Gra tak potężna, że potrafi zmienić ciało czy charakter człowieka. Gra została zakupiona przez Richarda, jednak Gumball i Darwin pododawali swoje karty. Knuj i walcz także pochodzi od sklepikarza. Jednak są pewne ważniejsze i bardziej magiczne rzeczy, które ma sklepikarz, a mianowicie pędzel, który zmienia rzeczywistość. To on prawdopodobnie dał go Barbarze lub go jej sprzedał, a także księga, która zmienia rzeczywistość. Ale kim jest sklepikarz? Prawdopodobnie jest to sam Ben Bocquelet, czyli twórca serialu, który swoje rzeczy, jakie sprzedaje, pozyskuje ze świata błędów. Bo jak myślicie, skąd by się wzięła gadająca rybka Darwin, czy lodówka albo pilot? Świat uznał te rzeczy za błędy, a z racji tego, że sklepikarz nie wiadomo jakiego powodu miał jakiś tajemniczy pilot, to mógł te rzeczy pozyskać i je sprzedawać. Tylko w jakim celu on to wszystko robi? Pamiętajmy o tym, że Gumball to jest po prostu kreskówka. Cała kreskówka opiera się na tym, że my ją oglądamy i celem sklepikarza jest doświadczenie nam jak największych wrażeń z oglądania kreskówki. Więc to jest, myślę, że fajny dowód na to, że faktycznie ten sklepikarz to jest Ben Bocquelet. Lub może to nie być, może być to jakaś losowa osoba, no ale jest tu zbyt wiele faktów, które wskazują właśnie na samego twórcę kreskówki. Jak wy uważacie? Koniecznie napiszcie w komentarzach. Jestem ciekaw, co myślicie na temat tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Elo elo.